Temat na dzisiaj, samoobrona kobiet, co jest najważniejsze. E, oczywiście e, podstawowe, podstawowe elementy są takie same dla wszystkich, także e, jak najbardziej świadomość otoczenia e, w pierwszej, w pierwszej kolejności, ale jest kilka rzeczy właściwych dla pań. Mm, trików, niuansów e, i tajemnej, tajemnej wiedzy do wykorzystania. E, część tej wiedzy to jest to, z czego panie korzystają na co dzień, także e, musicie być, musicie być, moje drogie, świadome swych atutów i tego, jak własne, e, oczywiście jak wykorzystać atuty na swoją korzyść, ale też jak własne słabości wykorzystać na swoją korzyść. E, ale e, zacząć należy troszeczkę wcześniej, bo po co się wyplątywać z jakiejś sytuacji i kombinować z korzystaniem nad różnymi rzeczami, kiedy można po prostu uniknąć niebezpiecznej, niebezpiecznej sytuacji. Także jeszcze raz powtórzymy, jeśli chodzi o świadomość, świadomość otoczenia, podstawowe rzeczy, także tam, gdzie wiemy, gdzie może być niebezpiecznie, nie pchamy się tam, nie idziemy tam, nie odwiedzamy takich miejsc, nawet w większych grupkach, bo zawsze może znaleźć się większa grupka, a nawet jeśli będzie mniejsza, to zawsze może mieć do dyspozycji jakieś, jakieś narzędzia, tak? Jakąś broń, a to niestety, <laughs> to niestety niweluje przewagę liczebną, w każdym razie bardzo y, mocno wyrównuje szanse, a musimy pamiętać, że mm, napastnicy nie chcą walki, oni chcą napaść, zwyciężyć, wziąć co ich, także y, na pewno nie, nie będą wybierali starcia, gdzie będą mm, mieli jakiekolwiek mniejsze szanse, czy z uwagi na liczebność, czy brak, brak broni. Także nie pchamy się w miejsca, w miejsca niebezpieczne. Uważamy na imprezach jakichkolwiek, jakichkolwiek, nie tylko w klubach, nie tylko w klubach, ale też na, na domówkach. Na żadną z imprez nie wybieramy się sami, to jest jedna rzecz. Druga rzecz, nawet na domówkach uważamy ze spożywanym alkoholem. Statystyki są takie, że niestety tutaj się troszeczkę różnią, ale nawet y, sądzi się, że nawet trzy czwarte y, kobiet, y, które padły ofiarą gwałtu, znały sprawców, tak? Także często, mm, często są to sytuacje, gdzie znamy się, y, znacie się z, y, z jakimś, z jakimś chłopakiem, z jakimś facetem, niby jest, niby, niby jest fajny, ale właśnie Kończy mu się cierpliwość, nie chce mu się cze-, nie chce mu się, <laughs> nie chce mu się czekać i co? No i wymusza. E, oczywiście jako gwałt, ym, kwalifikowane są nie tylko rzeczy, e, znaczy sytuacje, gdzie kobieta została pobita, okaleczona, e, i tak dalej, ale też kobiety często spolegliwie, e, e, powiedzmy przyzwalają na sytuację, pomimo tego, że jej, że jej nie chcą, właśnie może być na przykład, że ze strachu, bo się boją zareagować. I, i właśnie, i to też jest kwalifikowane właśnie, właśnie jako gwałt, także pamiętajcie, że sześćdziesiąt do siedemdziesięciu procent ofiar gwałtów znało sprawców, także to nie dotyczy jedynie napaści nieznajomego jakiegoś osobnika na ulicy, ale sytuacji w życiu codziennym, także domówek i tak dalej. Także uważamy ze spożytym alkoholem, pilnujemy swoich drinków. Kolejna rzecz, kolejna rzecz e, e, dla pań, wasz ubiór, wasz ubiór. Ja wiem, jakkolwiek macie, macie prawo i powinniście czuć się bezpiecznie wychodząc na ulicę, nawet nago, świecąc cyckami i tak dalej. Eee, I żeby nikt was nie atakował, macie do tego prawo, ale <laughs> nie wszyscy prawo uznają, także o tym musicie, o tym musicie pamiętać, kiedy wybieracie bluzkę z głębokim dekoltem, spódniczkę mini czy jakieś szorciki. Jakkolwiek całym sercem jestem za, eee, za tym, bo, bo lubię oczywiście, jak każdy facet, jak się, się tak ubieracie, ale niektórzy, e, niektórzy idą e, kroczek, a nawet kilka kroków dalej i może stać się niebezpiecznie. Ja wiem, że nie lubicie tego argumentu, że wtedy zachęcacie do ataku, ale niestety tak jest. Niestety tak jest. To zachęca, e, zwiększa poziom waszego zagrożenia tak naprawdę, e, zwiększa ryzyko e, napaści, także uważajcie na to, jak się ubieracie. Oczywiście nie chodzi o to, żeby chodzić jak muzułmanki pozakrywane, tak? E, ale e, tutaj w powiązaniu z miejscem, w jakim się udajecie, tak? Jeśli jest to miejsce nieznane, jakaś impreza, domówka u znajomego znajomego, takie miejsca ostrożnie. Te tematy będziemy poruszać dalej. E, na razie tylko nagranie takie, powiedzmy, żeby zaznaczyć kilka, kilka elementów do pamiętania, będziemy to omawiać szerzej. E, kolejna, e, kolejna rzecz, o której musicie pamiętać, to wasze zachowanie. Niestety, e, niestety często, często to obserwuję. Dawien, dawn, dawno byłem też i ofiarą takich zachowań, także podpuszczania niby tutaj fajnie, umówimy się, a później bujaj się frajerze, nie myślisz sobie, że mogłabym się z tobą umówić. I tu zależy od partnera rozmowy. Jeśli ktoś jest pewny siebie, no to może Wam odpłacić tym samym, e, albo wyśmiać, albo coś i e, po prostu sobie pójdzie, mając o Was niskie mniemanie. E, jeśli ktoś ma niską samoocenę, to są dwie drogi. Jeśli ma niską samoocenę i niski poziom agresji, czyli taki, jest takim troszeczkę miękkim kluchem, e, to się e, zamknie w sobie, może pójdzie w kąt popłakać. E, to nie stwarza dla Was zagrożenia, ale jeśli jest osoba o wysokim poziomie agresji, która brak pewności siebie musi sobie rekompensować właśnie zachowaniami agresywnymi, żeby udowodnić, że jednak jest coś warta, tu może być, tu może być duży problem, także yy, bardzo uważajcie również na swoje, na swoje zachowania. Uprzejmość popłaca, zarówno u mężczyzn, yy, jak i u kobiet w każdej sytuacji, także yy, o tym, o tym pamiętajcie. Sytuacja yy, już konfrontacji. Musicie pamiętać, jeśli chodzi o samoobronę, o swoich atutach, czyli, atutach, czyli to, co wcześniej działało na waszą niekorzyść, czyli dekolcik e, i zachęcał do, do ataków. Kiedy już atak się stał, e, znaczy atak, kiedy już facet się przystawia, czujecie, że możecie być groźnie, to e, musicie pamiętać, że jesteście słabsze. W większości wypadków. Oczywiście wiem, że zdarzacie, zdarzają się e, dziewczyny, niektóre z Was są e, wytrenowane i naprawdę mają dobrą bombę w łapie, ale to są wyjątki, wyjątki. Większość z Was niestety nie dysponuje taką siłą i nawet po mocnym strzale mężczyzna e, albo szybko dojdzie do siebie, albo w ogóle tego nie odczuje, tak? E, więc musicie zastawiać, zastawiać pułapki, wykorzystać swoje atuty, na pierwszy rzut oka dopuścić, e, dopuścić go blisko, może tutaj pobawić się dekoltem, naciągnąć bluzkę, tak? Gdzieś podepchnąć piersi do góry, tak żeby e, ewentualny właśnie agresor myślał, że o, chyba mi się skapnie trochę miodu. Wykorzystać to do obniżenia e, jego zdolności oceny sytuacji, a następnie szybki, mocny kontratak na e, punkty wrażliwe, także e, krocze, krtań, e, w zasadzie dowolny punkt, e, punkt na twarzy, z tym, że nie uderzamy pięścią, e, a raczej wybieramy rzeczy jak dziabnięcia w oko, e, czy kantem dłoni, uderzenie właśnie, właśnie w krtań, trafienie w nos. Oczywiście, jeśli o Was chodzi, jak mówiłem, niestety nie dysponujecie wystarczającą siłą najczęściej, więc dla Was kontratak to powinna być seria trafień. Nie jedno. Ja mogę sobie pozwolić na to, żeby wykorzystać jedno trafienie. W większości wypadków e, przeciwnik zostanie znokautowany. Wy niestety e, Kilka trafień naraz, także kopniak w krocze, od razu łapiemy za głowę, kolano w twarz, może poprawić łokciem i dopiero wtedy biegniemy, uciekamy, chyba że jest nokautowany, to dobrze jest oddalić się na bezpieczną odległość, ale od razu zadzwonić po policję, czy bezpośrednio kogoś zawołać, żeby pomógł gościa obezwładnić, bo was napadał. Także zbiorczo, zbiorczo to tyle odnośnie waszych zachowań, waszych zachowań samoobrony, a w zasadzie w sumie e, zaczynam bardziej lubić termin samoochrona, a nie samoobrona, bo chodzi o to, żebyście się ochroniły, były bezpieczne, a nie broniły przed bezpośrednim e, atakiem. Także tyle odnośnie e, samoochrony, tak żeby zaznaczyć najważniejsze punkty, najważniejsze tematy e, dla Was, żebyście wiedziały co i jak, gdzie iść, gdzie nie chodzić, jak się zachowywać, a jak się na pewno nie zachowywać i w czyim towarzystwie. Te, każdy z tych tematów będziemy poruszać głębiej przy następnych nagraniach, także bądźcie bezpieczne, moje drogie, rośnijcie w siłę i bawcie się dobrze.